Znowu to zrobiłam. Nigdy się nie nauczę. Dlaczego wszystko zawsze muszę zostawiać na ostatnią chwilę? Jestem beznadziejna. Znasz to? Prokrastynacja, czyli wymyślanie sobie różnych zadań i rzeczy do zrobienia w momencie, kiedy mamy do zrobienia coś naprawdę ważnego, a termin zbliża się coraz większymi krokami, jest zupełnie bez sensu. Ten kolczyk jest efektem mojej flagowej prokrastynacji. Jak byłam jeszcze na studiach i miałam do nauczenia się na egzamin z fizjologii roślin, który był dla mnie bardzo trudny, to przez cały tydzień znajdowałam sobie różne zadania, żeby tego nie robić. Posprzątałam u babci w domu, poukładałam ciuchy w szafkach, poukładałam półki, książki na półkach i bardzo dużo różnych rzeczy. I w końcu ostatniego dnia przed egzaminem siadłam do nauki, bo rozkładałam sobie książki i zaczęłam bezwiednie grzebać przy uchu kolczykiem i przebiłam to ucho. Krew zaczęła się lać na te książki, musiałam to wszystko sprzątać, musiałam przykładać lód i w ogóle znajdować jakieś plastry i przesunęłam ro- moment rozpoczęcia mojej nauki aż na dwudziestą drugą, co już było naprawdę przesadą. Co jest takiego w nas, że w ten sposób prokrastynujemy zadania, nawet jeśli wiemy, że już muszą się wydarzyć? Naukowcy odkryli, że prokrastynacja w dużej mierze nie polega na tym, że nie umiemy sobie zarządzać czasem albo że nie jesteśmy leniwi. Prokrastynacja bardzo często wynika z rzeczy, które są dla nas emocjonalnie trudne. Czyli jeżeli zadanie, które mamy do wykonania, w jakiś sposób budzi nasze obawy, być może lęk przed porażką, albo przed oceną, albo przed robieniem nowych rzeczy, albo przed tym, że jak nam wyjdzie, to będziemy musieli robić nowe rzeczy, to jeżeli jest to emocjonalnie trudna dla nas sytuacja, to nasz mózg znajduje sobie różne rzeczy, żeby ją odsunąć w czasie. I jeżeli masz problem z prokrastynacją, to być może zamiast sobie wmawiać, jak bardzo jesteś leniwa lub leniwy, albo zamiast próbować ogarnąć czas i ciągle narażać się na niepowodzenia, to spróbuj znaleźć ten emocjonalny problem, który tam tkwi. Być może to ci pomoże. O prokrastynacji i różnych innych rzeczach, które powstrzymują nas od działania i od robienia rzeczy, które mają być zrobione, a rozmawiam z Bartkiem w odcinku podcastu Biznes i Emocje pod tytułem Co powstrzymuje nasz zespół od działania. Serdecznie zapraszam.